Witam serdecznie. W czasie tego filmiku powiem o doświadczeniach losowych. Pokażę analizę prostych doświadczeń losowych oraz określę pewne prawdopodobieństwa najprostszych zdarzeń w tych doświadczeniach. Zapraszam do obejrzenia. W życiu codziennym spotykasz się z różnymi doświadczeniami. W niektórych z nich nie da się przewidzieć wyniku ich zakończenia. Ale niektóre wiemy, że zakończą się jednym z możliwych wyników. Takimi doświadczeniami są na przykład rzut monetą, rzut kostką do gry, losowanie kart z talii kart do gry. Podobnie z doświadczeniami w obserwacji zjawisk przyrodniczych. Liczby bakterii w danej próbce, płci dziecka czy liczby Polek w następnych latach. Takie doświadczenie, które może zakończyć się jednym z możliwych wyników, ale nie wiadomo którym, nazywamy w matematyce doświadczeniem losowym. Wynik takiego doświadczenia nazywamy zdarzeniem elementarnym. Pierwsze doświadczenie, rzut monetą. Są w nim jednakowo możliwe dwa wyniki, orzeł albo reszka. Przy wielokrotnym powtarzaniu doświadczenia rzutu monetą częstość każdego z wyników jest przewidywalna. Orzeł pojawia się tak często jak reszka. Na przykład na 1000 rzutów monetą orzeł wypadnie około 500 razy. Szansa, że przy rzucie monetą wyrzucisz orła, jest jak 1 do 2. Miarą tej szansy jest prawdopodobieństwo zdarzenia wypadnie orzeł. To prawdopodobieństwo wynosi 1/2. Tyle samo wynosi zresztą prawdopodobieństwo zdarzenia wypadnie reszka. Obydwa te zdarzenia tworzą zbiór wszystkich możliwych wyników i wzajemnie się wykluczają. Innych możliwości nie bierzemy pod uwagę, że na przykład moneta stanie kantem czy wpadnie pod szafę. Zbiór zdarzeń elementarnych jest dwuelementowy. Oznaczamy go grecką literą omega. Przy kolejnym doświadczeniu, rzucie sześcienną kostką do gry, jednakowo możliwe jest otrzymanie na górnej ściance 1, 2, 3, 4, 5 albo 6 oczek. Mamy więc 6 możliwości. Każda z możliwości jest jednakowo prawdopodobna. Szansa, że wypadną 4 oczka, jest więc taka jak 1 do 6. Prawdopodobieństwo zdarzenia wypadnie czwórka wynosi 1/6. Takich podstawowych zdarzeń jest 6. Mówimy o nich zdarzenia elementarne.
Szansa, że wypadnie siódemka, nie istnieje, więc prawdopodobieństwo zdarzenia wypadnie 7 jest równe 0. Nazywamy takie zdarzenie zdarzeniem niemożliwym. Jeśli natomiast zdarzenie określimy tak, wypadnie jedna z liczb od 1 do 6, to możemy być pewni, że to zdarzenie zajdzie. Mówimy o nim zdarzenie pewne. Jego prawdopodobieństwo wynosi 1, bo 6 szóstych to właśnie 1. Zbiór zdarzeń elementarnych tego doświadczenia możemy określić tak lub prościej. I mówimy, że ten zbiór jest sześcioelementowy, co zapisujemy w następujący sposób. Kolejne doświadczenie. Losowanie karty z talii. Talia kart składa się z 52 kart. Oznaczone są kolorami po 13 kart w kolorach kier, karo, trefl i pik. W każdym kolorze jest 9 kart oznaczonych liczbami od 2 do 10 i 4 karty oznaczone figurami walet, dama, król, as. Czyli tak wygląda zbiór wszystkich możliwych zdarzeń elementarnych. Wylosowano jedną kartę. Wylosowanie każdej karty jest jednakowo możliwe, więc liczba możliwych wyborów wynosi 52. Zbiór zdarzeń elementarnych tego doświadczenia ma 52 elementy. Zdarzenie losowe wylosowano asa jest podzbiorem całego zbioru zdarzeń elementarnych. Niech A oznacza ten podzbiór. Zdarzeniu wylosowano asa sprzyjają 4 zdarzenia elementarne. Sprzyjają, czyli spełniają warunki tego zdarzenia. Wylosowana karta jest asem. Prawdopodobieństwo, że wylosowana karta to as, jest jak 4 do 52, czyli 4 52, czyli 1/13. Z kolei wylosowanie karty koloru pik ma szansę 13 do 52, czyli ten kolor wylosujemy z prawdopodobieństwem 13 52, czyli 1/4. Zadanie pierwsze. Określ zbiór i ilość wszystkich wyników doświadczenia trzykrotny rzut monetą. A oto oznaczenia. O wypadł orzeł, R wypadła reszka. W tym doświadczeniu możesz otrzymać następujące wyniki. Orzeł, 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 co oznacza, że za każdym możliwym rzutem monetą otrzymano orła. Orzeł, orzeł, reszka i tak dalej, aż do wyniku reszka, reszka, reszka.
Czyli takich możliwych wyników tego doświadczenia jest 8. I zadanie drugie. W powyższym doświadczeniu losowym określ, ile zdarzeń elementarnych sprzyja zdarzeniu za drugim razem wypadło to samo, co za pierwszym. Temu zdarzeniu sprzyjają następujące zdarzenia elementarne. Orzeł, orzeł, orzeł. Za pierwszym i drugim wypadł orzeł. Orzeł, orzeł, reszka. Tak samo. Reszka, reszka, orzeł. Za pierwszym i drugim razem wypadła reszka. I reszka, reszka, reszka. Temu zdarzeniu sprzyjają 4 zdarzenia elementarne. I zapisujemy to w ten sposób. Po obejrzeniu tego filmiku powinieneś pamiętać, co to jest doświadczenie losowe, co nazywamy zdarzeniem elementarnym i jakie jest prawdopodobieństwo zdarzenia w prostym doświadczeniu losowym, rzucie kostką, monetą czy wyciągnięciu karty z talii kart. Zapraszam do rozwiązywania zadań z prawdopodobieństwa. Życzę powodzenia.